Hej wszystkim, cześć i czołem, witam na moim kanale. Yy, witam w kolejnym filmiku z poczynań w E T S dwa. Dzisiaj mamy taką bardzo szybką trasę, ponieważ, y, za niedługo idę do pracy. Mamy godzinę dziesiątą siedemnaście, a do pracy będę musiała iść przed, y, godziną czternastą. W tym odcinku pojedziemy sobie z serem. osiemnaście ton sera będziemy wieść i będziemy jechać, już pokazuję dokładnie skąd i dokąd. Pojedziemy z Hirtshals, chyba tak to się czyta, ze Stena Line i będziemy jechać na Niemcy i dojedziemy do miejscowości Kilonia. Kilonia, y, to, to są właśnie Niemcy. Y, będziemy, y, rozładowywać się tutaj w Lidlu. U mnie to jest Lidl, u Was to może być inna firma. Ja sobie ten ładunek wzięłam przez aplikację Trucky, bo tutaj w grze nie potrafiłam znaleźć jakiegoś takiego sensownego ładunku, który raz, że byłby ciekawy, a dwa, że byłby krótki. Yy, naczepę mamy taką starda-, standardową ze Stena Line. Tak tutaj wygląda nasza ciężarówka. Ok, ja sobie pozwolę jeszcze szybko, y, tutaj, y, zrobić mm, screenshota, żeby to jakoś tutaj było. Ok. Myślę, że nie zajmie to dłużej niż piętnaście dwadzieścia sekund. Ok. Screenshot zrobiony. My się ładujemy do ciężarówki. Jak zwykle odpalamy silnik, włączamy światełka, popuszczamy ręczny i powolutku ruszamy z czwóreczki. Start. No i jedziemy. Dzisiaj będę musiała wrócić już do pracy. Miał, mam za sobą pięć dni wolnych. Troszeczkę sobie poodpoczywałam, troszeczkę sobie poświętowałam.
Skręć w prawo.
Urodziny się skończyły, wolne się skończyło, więc trzeba będzie się uzbroić w cierpliwość i iść do pracy. Wychodzę przed czternastą w sumie, ale Ale chciałabym się jeszcze chyba na dosłownie godzinkę położyć, przysnąć. Może uda mi się zasnąć, dlatego że zmianę mam aż do dwudziestej trzeciej. Dzisiaj akurat będę prowadzić zmianę, co jest dla mnie nieco stresujące,
Za sto metrów skręć w lewo.
więc chciałabym być wypoczęta, żeby nie było takich
Skręć w lewo.
sytuacji, że po prostu zacznie mnie roznosić. Czy nie, żeby mnie jakoś bardzo roznosiło, po prostu jeżeli jestem niewyspana i zmęczona, to raz, że się bardziej stresuję, a dwa, że czasem mnie coś pokusi i powiem coś, czego nie chciałabym mówić na tamten moment, więc chciałabym sobie wypocząć. Teoretycznie powinniśmy zajechać yy, według tego, co tu jest napisane, o godzinie dziesiątej dwadzieścia, więc zostanie mi jakieś dwie trzy godzinki jeszcze, żeby sobie odpocząć. No budzik mam nastawiony na piętnaście po pierwszej po południu, więc o to się nie martwię, że nie wstanę, więc powinno być ok. Mam nadzieję, że w tym filmiku dźwięk będzie już lepszy niż ostatnio. Przed nagrywkami sobie sprawdziłam, czy mikrofon działa i robiłam sobie takie testy, coś typu raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. <clears throat> I nie wydawałoby się, że coś powinno dzisiaj pójść nie tak. Ja jeszcze raz przepraszam za jakość dźwięku w poprzednim filmiku. Nie wiem, o co chodziło, nie wiem, co się stało. Ja próbowałam w postprodukcji potem yy, napra- naprawić ten dźwięk, ale niestety no nic się nie dało z tym już bardziej zrobić. A też szkoda by mi było mm, usunąć ten filmik, go nie wrzucać, bo trasa była dość fajna, dość spokojna. No nie wiem, co się wydarzyło. Mogę, tak jak mówię, jeszcze raz przeprosić za to. Mam nadzieję, że ten filmik będzie miał lepszy dźwięk, lepszą jakość tego dźwięku. Prób mikrofonu zrobiłam trzy. Dodałam sobie jeszcze jeden filtr, jeżeli chodzi o mikrofon. Mam też nadzieję, że nie będzie słychać tutaj mojego kota, bo sobie biega po pokoju. No, dodałam filtr, powinno być ok, ale jak będzie, no to się tak naprawdę przekonam po tym, jak skończę nagrywać i przejrzę sobie ten filmik.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Nie powinno tam nic skrzeczeć, harczeć, ani nic takiego.
Na dzień, w który to nagrywam, dzisiaj mamy dwunastego stycznia. Bardzo dziękuję za to, że oglądacie te filmiki. Mało, bo mało, ale jednak jest już to coś. Dziękuję też nowej osobie, która została subskrybentem tego kanału. Dziękuję też za komentarz od tej osoby, że filmik się, filmiki się podobają. Mam nadzieję, że każdy następny, jak pisałam w komentarzu, w odpowiedzi, mam nadzieję, że każdy następny będzie coraz lepszy, coraz bardziej warty oglądania. Ja naprawdę y, jeszcze nie jestem za pan brat, jeżeli chodzi o nagrywanie takich rzeczy z tym wszystkim, ale z dnia na dzień staram się to bardziej ogarniać, staram się przede wszystkim poprawiać tę jakość. Jak słychać, troszeczkę mniej się jąkam, co myślę, że jest na plus, bo ile można słuchać jąkających się osób. Ogólnie w pracy nie mam takich sytuacji, się zacinam albo jąkam, no a tutaj mimo tego, że tak na dobrą sprawę nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie słyszy na ten moment, to jeszcze troszeczkę się stresuję. Teraz do pracy też będę chodzić przez kolejne cztery albo pięć dni, nie pamiętam, jakoś tak. Cieszę się, że tych filmików zrobiłam sobie troszeczkę na zapas. Nie będę taka uwięziona, jeżeli chodzi o to, że przyjdę po pracy zmęczona i będę musiała nagrywać na siłę. Na dzień dzisiejszy zaplanowanych filmików mam na tydzień w przód, więc jest dobrze. Kolejny, myślę, będę nagrywać za jakieś dwa trzy dni. A tak w połowie, powiedzmy, tych moich zmian, no to już się przyzwyczaję do tego, że chodzę na czternastą do dwudziestej trzeciej.
Potem po tych czterech, pięciu dniach ym, pracy będę mieć chyba jeden albo dwa dni wolne. Później znowu dwa, trzy dni do pracy. I potem znowu, z tego co kojarzę, dwa dni wolne. No na pewno dziewiętnasty, dwudziesty będzie u mnie wolny, y, stycznia. dziewiętnastego chyba sami mi dali wolne, a dwudziestego na pewno chcę wolne, bo muszę iść do dentysty. Kiedyś robiłam tak, że jak chodziłam do dentysty, to, y, prosiłam o to, żeby zapisywać się na rano. Po południu chodziłam do pracy, ale problem jest taki malutki, że jeżeli dostaję znieczulenie, to czasem po tym znieczuleniu, mimo że ono jest lekkie i tylko po to, żeby w razie W coś mnie tam przy borowaniu nie zabolało, no to ja po tym znieczuleniu lubię sobie iść spać. No, dosłownie ścina mnie z nóg. Więc chcę się zabezpieczyć tym, że mam wtedy dzień wolny i nawet jeżeli zachce mi się spać, no to po prostu przychodzę do domu, kładę się i idę spać. Dzisiaj też wstałam o godzinie szóstej trzydzieści, bo mieliśmy jeszcze zebranie firmowe u mnie w pracy. Zebranie trwało dwie godziny, więc na dobrą sprawę będzie można sobie to kiedyś odebrać na spokojnie.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Ale pogoda jest dzisiaj, no powiem, bardzo fajna. Mamy jakieś trzy stopnie na plusie, ale jest fajne słoneczko. Przez weekend przysypało trochę śniegiem. Śniegu jest tak, powiedzmy, zakrywa połowę podeszwy w bucie. Fajna jest taka pogoda, ja taką właśnie lubię. Słońce zimą, śnieg. Nawet bałwanka dałoby się z tego śniegu zrobić. Dzisiaj też widziałam, że nasz pracownik pod restauracją odśnieżał, więc już, już jest trochę tego śniegu. Fajnie, fajnie. Czekam, aż przyjdzie taki moment, że będę ja mogła znowu odśnieżać. Słuchawki wtedy yy, zakładam sobie na uszy, jakąś muzykę puszczam i tak naprawdę mnie nie ma dla nikogo, dla mnie jest tylko podjazd i droga. I ja mogę sobie tak cały dzień odśnieżać. Jest to dla mnie raz, że satysfakcjonujące, szczególnie wtedy, jak yy, Gdy odśnieżam, jak nie pada śnieg, no bo wtedy już widać efekty. A dwa, że ja po prostu wiem, że robię coś dla kogoś. Na dobrą sprawę u mnie, jeżeli chodzi o odśnieżanie, o koszenie trawy, jest to bezinteresowne. I widzę ten efekt, że jest zrobione i że ktoś się cieszy z tego. No i przede wszystkim dzięki temu, że poodśnieżamy, no to jest po prostu bezpieczniej. Nie jest tak ślisko. A wczoraj
Trzymaj się prawej strony jezdni.
też pod,
Następnie skręć w prawo.
też pod wieczór widziałam y, sytuację u mnie pod Żabką.
Skręć w prawo.
Y, coś w stylu facet chciał cofnąć z parkingu. No i okej, jakby cofanie mu wyszło. Gorzej jak się chciał ruszyć do przodu i tam u mnie pod sklepem było nieodśnieżone. No jak go zarzuciło, to tak raz a porządnie, bączka tam prawie zrobił. Więc ja uważam, że odśnieżone być powinno. Może nie na sto procent, żeby było widać chodnik, no ale odświeżo-, odświeżone.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Ale odśnieżone być powinno, żeby właśnie takich sytuacji nie było. Możliwe też, że chłopek miał niezmienione opony, bo to tak zawsze wychodzi, że zima zaskakuje drogowców, szczególnie w Polsce. I ludzie dopiero jak tak naprawdę spadnie metr śniegu, to stwierdzają, o, chyba zmienię opony. No przecież po co wcześniej? Ten śnieg jak spadł od jego pół centymetru, pół centymetra, no to przecież on się roztopi i damy radę. Ja na ten moment akurat nie mam prawka. Kiedyś próbowałam je robić. Mam przejeżdżone wszystkie godziny, jeżeli chodzi o naukę jazdy. Podeszłam dwa razy do teorii. Nie udało się, więc, więc prawka nie mam. Ale wydaje mi się, że jeżeli przychodzi zima, nawet jeżeli miałby ten śnieg nie spaść, to dobrze byłoby zmienić opony. Mimo wszystko one mają tam jakiś inny bieżnik, inaczej się zachowują na drodze. Jeżeli ktoś nie chce zmieniać, są też przecież te opony te, te, na wszystkie sezony, takie, które raz się montuje i wielosezonowe, o tak właśnie. Raz je przecież montujemy i chyba do zdarcia bieżnika się na nich jeździ. Znam ludzi, którzy takie opony właśnie używają i są bardzo zadowoleni. Raz, że nie trzeba co pół roku jeździć do wulkanizatora, żeby je zmieniać, a dwa, że to jest po prostu ym, ekonomiczne. Chodzi o to, że opony tak trzeba kupić dwa zestawy, a tak wystarczy jeden zestaw. Co tam w ogóle u was słychać? Jak wam minął weekend? Co robiliście? Gdzie byliście? Czy w ogóle coś robiliście i gdzieś byliście? Może siedzieliście w łóżku i oglądaliście jakieś filmy, albo bajki, albo YouTube'a. Pochwalcie się. Ciekawa jestem. Czy tylko mój weekend był taki spokojny i nudny? Oj, chyba zacznie padać nam w grze. Zostało sześć minut drogi, sto trzydzieści kilometrów. Może uda się dojechać przed deszczem. Mam zainstalowane mody, trosze-, które troszeczkę poprawiają ten deszcz. Mam moda na to, żeby krople deszczu wyglądały trochę lepiej i mod taki bardziej graficzny, którym jak pada deszcz, robi się tak fajnie ciemno i fajne takie błyski widać. Czasem są troszeczkę przerażające, dlatego że jak się zacznie taka porządna burza, to tak błyska, że ekran dosłownie miga na biało i są takie momenty przez ułamki sekund, że dosłownie nie widać nic, ale mi się akurat ten, ten mod podoba.
Powiedzcie też w ogóle, co sądzicie, bo ja wiem, że tej gry, jak ja nagrywam, nie słychać aż tak bardzo, bo ja mam ją troszeczkę przyciszoną. Ale powiedzcie, co sądzicie o tym turkotaniu silnika. Moda na Open Pipe w D A F-ie. Mnie, mnie osobiście mod bardzo się podoba. Tak trochę głośniej jest. Nie przeszkadza mi to. A gram na słuchawkach. Ale może wam przeszkadza. Jeżeli tak, no najwyżej przyciszę troszeczkę jeszcze bardziej grę. W sumie patrzę, to mamy siedemdziesiąt kilometrów jeszcze do końca, cztery minuty, skończymy koło dziesiątej dwadzieścia. Może śmignę sobie jeszcze jedną trasę.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
Tak dodatkowo zapasowo.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Jeden filmik.
Dalej prosto.
W sumie nawet jeżeli go nagram
Trzymaj się prawej strony jezdni.
i opublikuję, to i tak go teraz jeszcze nie zobaczycie, bo ja sobie tam ustawię datę publikacji.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Napiszcie w komentarzach też w ogóle, co sądzicie o naszej firmie. Czy chcielibyście dołączyć. Dalej szukamy kierowców. Tych starszych, tych młodszych. Mamy jeszcze trochę miejsca dla kandydatów. Bylibyśmy bardzo zadowoleni, gdyby ktoś do nas dołączył. Dzielił z nami tę pasję, którą mamy do E T S a.
Oczywiście to też nie jest tak, że jeżeli, je, jeżeli, przepraszam, jeżeli jesteście w firmie, to musicie ciągle jeździć w konwojach i ciągle być z nami na łączach. Ja na przykład mam tak, że bardzo często jeżdżę sobie sama na singlu. Jeżeli są spotkania firmowe, jakieś konwoje firmowe, no oczywiście dołączam do nich, ale tak to raczej,
Trzymaj się prawej strony jezdni.
tak to raczej sobie gram na singlu.
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
Wcale nie jest y, źle, wcale nie ma tragedii.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Ja jednak lubię i cenię sobie taki spokój ducha, spokój głowy. Spotkań takich naszych firmowych też przecież nie ma dużo. Konwojów też nie ma dużo, więc nie trzeba ciągle siedzieć z nami
Trzymaj się lewej strony jezdni.
też na tym Discordzie. Oczywiście jest to fajne, jeżeli ktoś wchodzi na Discorda i sobie rozmawiamy, albo ktoś streamuje gierkę. No ale jeżeli ktoś lubi sobie grać w pojedynkę na singlu, to też nie ma problemu. Ważne tak naprawdę, żeby robić kilometry. A w tej grze jest co robić, jest gdzie jeździć. Czy ja mam tutaj skręcić na prawy pas? No dobra, zjadę. Zobaczę, ten pas zaraz się zacznie kończyć.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
O, no i super.
Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Czy ja potrzebuję kierunek? A nie, i tak jestem na prawym pasie. Okej. Idziemy sobie bieg na dziesiątkę, żeby było
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo.
mi łatwiej podjechać pod górkę. Lecimy ósemkę.
Skręć w prawo.
Nic nie jedzie, to ja sobie pozwolę na czerwonym przejechać. A kto zabroni takiemu, takiemu wielkiemu ciągnikowi? Jak to mówią, większy ma pierwszeństwo.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo.
Dobra, to sobie wrzucimy siódemkę.
Skręć w prawo.
Bo ostro przyhamuję. No i skręcamy w prawo i tak naprawdę na dobrą sprawę już jesteśmy.
Dobra, może na ósemce pojedziemy. Tak będę jechać koło trzydziestu pięciu. No i tutaj po naszej lewicy widzimy już Lidla. Tak nam każą tu zaparkować. No okej.
Jesteś na miejscu.
Mam nadzieję, że wyjdzie za pierwszym razem. Nie ma jak się za bardzo prostować. Okej. Dobra, ja sobie włączę kamerę z góry. Tak mi będzie po prostu łatwiej. Czekajcie. Wstecznym drugim sobie cofniemy. O, nie ma tragedii. Harczy też ta kierownica strasznie. Ale nie wiem, co zrobić, żeby nie harczała. No taka kierownica jest. Chyba że ona tak nie powinna brzmieć, to dajcie też znać. Bo jeżeli nie powinna tak brzmieć i jest z nią coś nie tak, to jest jeszcze szansa, że będę mogła ją dać na jakąś gwarancję. Okej, dojechaliśmy. Tak więc jak zwykle ręczny, światła, wyłączymy silnik i tym razem rozprzęganie damy. Bo jechaliśmy z nie swoją naczepą. Zobaczmy sobie rezultat. osiemdziesiąt pięć i pół tysiąca prawie złotych zarobione, siedemset X P. O, ja sobie będę kontynuować, taką, takie mam wrażenie. A Wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się i cześć!